Cześć, zapraszam was na kanał Miky Miki dwa dusyiaki. Dzisiaj będzie kanał o... Jak widać, jestem w szumach. Patrzcie widzowie, szumy, woda. Patrz, patrzcie widzowie, no to jest relaks normalnie. Tak, tak to można ten. Tak można tu sobie chodzić. Patrzcie, patrzcie, jaka woda tu jest ładna. Widzicie widzowie? Dzisiaj pewnie coś o brainrotach wam będę gadać, coś mi się zdaje, ale wątpię w to. Wątpię w to, widzowie. Co mogę to wam powiedzieć? A, i tam, tam dalej w ogóle, tam była taka fajna miejscówka na, sied- na siedzenie, tam bardzo fajnie było. I tam dalej też jest woda, to jest takie mega długie, to nie jest, że o, tylko to. To jest mega, mega długie, to jest mega. Ten las też jest bardzo duży, bardzo duży. Chyba że byliście w szumach, no to możecie wiedzieć. To, a to w ogóle tam dalej się zakręca, tak. Myślałem, że to jest na wstępie samym, ale to jednak jest tam head dalej. No, tu jakieś drzewo przewrócone w wodzie. Drewno. Tu, tu jest coś fajnego, widzowie. No i ta woda też jest fajna. Tylko jak widać, taka, taka bursztynowa jest ta woda. W szumach je, ma, jest taka woda. To jest, bo jest to bar, bardzo fajnie tutaj jest. Bardzo relaksująco, widzowie, tutaj jest. Dobra, widzowie, ogólnie jest w ogóle bardzo, bardzo ładna pogoda i do tego wakacje już są, tak! Każdy pewnie lubi wakacje. Ja bardzo, bardzo lubię wakacje. I ta pogoda jest bardzo ładna. Tylko tutaj w cieniu to woda troszeczkę zimna. Jak dotknąłem, to jest zimna trochę ta woda. Tak, ta woda jest zimna bardzo. Jest tu ogólnie bardzo dużo ludzi, tam się pod górkę idzie, widzowie, tak ładnie. Widzicie? I widzicie, ile tu jest ludzi w ogóle? No, tak, widzowie. Tak to jest bardzo, bardzo fajnie. Jakieś drzewo sobie wyrasta, jak widać, albo wyci- a nie, to jest wycięte korzenie. Patrzcie, widzowie. A, dobra. Ta woda w ogóle ba bardzo mi się tu podoba, bardzo, bardzo mi się podoba to. I to się jeszcze tak dalej zakręca, to się nie kończy tutaj, tylko to się jeszcze tak zakręcał tam dalej, to tam płynie gdzieś. W ogóle tędy jeszcze nikt nie szedł chyba, wydaje mi się, widzowie. Jak już to tam są ludzie, no ale tutaj rzadko kto bywa. Ale nie chodzi mi, że w miejscowości rzadko, tylko że o w tym miejscu, że o w tym miejscu, o w tym identycznie miejscu rzadko ktoś jest po prostu. Nawet nie wiem, czy ktoś był.
Dobra, widzowie, jak widać, jesteśmy w innym miejscu, tutaj podpatrzcie. Jak widać. Idzie, idzie. Dobra. Dobra, widzowie, jestem teraz tutaj, jest tutaj taki bardzo, bardzo fajny murek. Jak widać, patrzcie, jaka ładna woda, to tak płynie, to się łączy, tak tam dalej to jest, widzowie. Tak to jest, widzowie, tutaj. Patrzcie, jaka jest, jest długie, a tam i tam, a dalej to, to jest ta sama woda, co tam wam pokazywałem, widzowie. Chyba już kończymy ten film, więc papa, widzowie.